O, teraz już powinno być dobrze. Tak, teraz już ok. Dobra, pewnie by była lepsza oglądalność, jakbym napisał, że ceny benzyny po siedem złotych. No ale myślę, że lepiej pozytywnie w poniedziałek od rana. No ostatnio jest wiele informacji. Um, Oczywiście nie mówię tutaj o, o głównych informacjach, które dostajesz z telewizji i, i, i z głównych portali internetowych. Chodzi mi bardziej o rzeczy, które udostępniają różni ludzie związani powiedzmy z biznesem, z szeroko pojętym biznesem online, kryptowalutami i tak dalej, i tak dalej. I też on, u mnie widziałeś może, może właśnie Ci umknęło gdzieś ostatnie przekazy właśnie na temat szeroko pojętej autonomii, tak? Bo dzisiaj, wcześniej ja, znaczy zawsze miałem takie możliwości, zawsze miałem takie narzędzia, ale jakby czegoś mi zawsze brakowało, czyli na przykład byłem w stanie Ci pokazać, jak zarabiać pieniądze na przykład, nie? Ale nie byłem, nie miałem tego końcowego produktu, tego końcowego jakby, jakby to nazwać, końcowego rozwiązania, bo wiesz, zarabianie pieniędzy dla samego zarabiania pieniędzy, no to no to fajnie, tak? Nie ma, nie ma takich pieniędzy miesięcznych, zresztą sam pewnie wiesz o tym, których nie dałoby się przejeść, tak? Zawsze jest tak, że obojętnie jaką sumę po prostu byś w każdym miesiącu przytulił, kolokwialnie mówiąc, to po prostu ona się, ona, ona, ona przyjdzie i wyjdzie, tak? I jakby nic z tego nie wynika. Oczywiście są osoby, które, które sobie szparują, jak to się, <laughs> jak to się mówi, tak? Czyli po prostu oszczędzają i tak dalej, to jest super, ale dzisiaj myślę, że jest taki czas, zresztą ostatnie już lata na to wskazują, a teraz myślę, że tym bardziej gdzieś tam gwałtowne zmiany, że potrzebujesz tego backendu, czyli po prostu tego końcowego rozwiązania, gdzie powiedzmy, jeśli masz dzisiaj kapitał, wpłacasz na przykład, nie? I jesteś w stanie żyć z odsetek od swojego kapitału. Tak myślę, nie? Bo ja tak samo szukałem w swoim życiu długo. W pewnym momencie, bo już właściwie osiem dziesięć lat temu trafiłem na takie pośrednie, można powiedzieć, rozwiązanie, tak? Bo um, tutaj akurat mówię o ziemiach, o ziemi na Mazurach na przykład, gdzie można było sobie po prostu po kawałku nawet tą ziemię dokupować każdego miesiąca i finalnie można było mieć ten kawałek swojej ziemi, powiedzmy te trzy tysiące metrów kwadratowych. Albo od razu sobie kupić ca- całą taką działkę, nie? Tylko jakby, wiesz, i, ono, i, to, i to wzrasta w, na wartości jakby, nie? Tylko problem jest taki, albo może nie problem, że to nie jest coś takiego, że wiesz, że masz powiedzmy tam, nie wiem, sto tysięcy, dwieście tysięcy Wpłacisz i ta działka za rok czasu będzie warta trzysta tysięcy, tak? To, to tak nie działa, nie? A oprócz tego to jest coś takiego, że nie daje ci comiesięcznego przepływu finansowego, nie? Czyli, że wiesz, nie możesz z tego kolokwialnie mówiąc żyć. Możesz tam coś po prostu postawić, możesz coś tam zrobić, możesz docelowo tam nawet zamieszkać, tak? Ale nie ma, nie jest to takie, takie płynne, nie jest to takie, wiesz, na tu i teraz. I, i tak jak, jak powiedziałem, no, dla ludzi, którzy mieli kapitał wtedy i mają dzisiaj, jest to dobre rozwiązanie na pewno, ale niekoniecznie jest to taka opcja, że wpłacisz i po prostu z tego masz. Nie? Czyli, czyli cały czas szukałem gdzieś tam innych też rozwiązań. No i w pierwszej kolejności wiadomo, na swoich listach adresowych tak samo ty prawdopodobnie jesteś osobą, która tego kapitału no za wiele nie ma. Tak i to znowu nie, nie obrażając nikogo, ja wiem, bo ja przez większość swojego czasu życiowego też nie miałem kapitału, żeby po prostu no, zainwestować taką kwotę, tak? Dlatego yy, szukałem, szukałem i ostatnio razem właśnie z Robertem Przygodą, moim przyjacielem, który już od lat jest rentierem, znaleźliśmy takie rozwiązanie, które rocznie jest w stanie, powiedzmy, może nawet nie rocznie, powiedzmy, że z kapitału zainwestowanego każdego miesiąca jesteś w stanie otrzymywać pięć procent, tak? I to jest na takiej zasadzie, że ty nigdzie tych pieniędzy nie wpłacasz, tylko one są cały czas, ale słońce świeci, super fajnie, <laughs> ale trochę razi. E, czyli nigdzie nie wpłacasz na żadne inne obce konto, tylko masz to na swoim własnym koncie e, i podpinasz po prostu takie oprogramowanie, można powiedzieć, żeby to było zrozumiałe, tak, dla większości. E, takie oprogramowanie, które ci wypracowuje te, te, te zyski na, na różnych parach walutowych i tak dalej. W skrócie, oczywiście ja też nie jestem tutaj ekspertem. Tylko znowu jest to, ma swoje plusy i minusy, tak? Plus tego jest taki, że jeśli masz kapitał, no to jesteś w stanie przy odpowiednim wkładzie kapitału i tak jak ja ostatnio mówiłem, realnie mówiąc, tak? Realnie patrząc, żeby to wszystko miało sens, no to jest minimum powiedzmy te sto tysięcy złotych. Oczywiście możesz zacząć sobie od, od tysiąca nawet euro na miesiąc, ale jest to tak bardziej do spróbowania, do, do sprawdzenia, w czym tu jest rzecz, o co tu chodzi, co jest grane, tak? Ale jeśli chcesz po prostu z tego, wiesz, no, zarabiać pieniądze, tak? Czyli mieć, mieć co miesiąc mm, jakiś konkretny grosz na to, żeby pokryć swoje po prostu miesięczne wydatki i tak dalej, no to jest realnie patrząc, realnie mówiąc, no to jest około tam te sto tysięcy, sto tysięcy złotych, nie? To jest jakby pierwsza sprawa. I to jest oczywiście plus. Minusem jest to, że no trzeba ten kapitał mieć, tak? No i to już nie jest takie oczywiste, szczególnie dzisiaj, gdzie inflacja jest kosmiczna, wszystko drożeje i żeby mieć po prostu jeszcze taki kapitał gdzieś tam w swoim, w swoim portfolio, tak? Dlatego mm, kolejna opcja, i to o tym mówię już właściwie od lat, ale myślę, że teraz jest bardzo dobry moment, żeby zacząć to, ten kapitał po prostu budować i robić to mądrze. Tak? Czyli e, tak jak mówiłem wielokrotnie, ale myślę, że jeszcze wiele razy warto powtórzyć. Mm, Ja to mówię właściwie od ponad dwunastu lat, ale wiadomo, że ta publiczność, można powiedzieć, ta jakby społeczność się zmienia. Są tacy, inni później gdzieś tam odchodzą, znowu Facebook ucina zasięgi, gdzieś tam maile giną w gąszczu innych maili i tak dalej. No i różnie to może być, dlatego ta publiczność się zmienia. A więc powiem jeszcze raz, tak? Nie znam dzisiaj efektywniejszego sposobu na zbudowanie kapitału, tak, jak budowa sieci. Sieci, przeróżnych sieci konsumenckich i tak dalej. Dlaczego? No bo ktoś już kiedyś mądry powiedział, teraz już nie pamiętam, jak on, chyba Jean-Paul Getty? Jakoś tak, że wolę mieć jeden procent z pracy stu niż sto procent ze swojej własnej pracy. I oczywiście tutaj była bardziej mowa o, bardziej mowa o konserwatywnym, takim normalnym biznesie, tak? Czyli że zatrudniam osoby i one pracują i ja mam z tego pieniądze, tak? No i wiadomo, że teraz, żeby zatrudnić sto osób, no to przede wszystkim <laughs> musisz mieć przedsiębiorstwo, które ma zapotrzebowanie na sto osób. Tak? To jest jakby pierwsza sprawa. Już abstrahuję od tego, że to są niesamowite odpowiedzialności za takich ludzi. E, odpowiedzialność, tak? Za takich ludzi, e, bo wiadomo, że z naszym polskim wałem, no to nie jest tak hop siup, tak? Żeby, żeby po prostu sto osób dzisiaj pracowało u ciebie na pełen etat, tak? Także tu było bardziej, tu była bardziej mowa właśnie o, o tym konserwatywnym, takim standardowym myśleniu i postępowaniu, ale można to bardzo dobrze odnieść właśnie do tematu biznesu sieciowego, tak? Czyli mm, Upraszczając sprawę, powiedzmy, że jesteś właścicielem jakiegoś dyskontu spożywczego, jakiegoś po prostu sklepu, tak? I masz procent po prostu od każdej transakcji, która w tym sklepie zachodzi, tak? Która się odbywa. I znowu, to nie jest taki standardowy sklep, za który musisz wyłożyć kilka milionów, otworzyć i mieć lokalizację i tak dalej, tylko po prostu możesz to zrobić za pomocą internetu. Mało tego, ten sklep jest rozproszony na zasadzie, że nie ma znaczenia, z, z jakiego końca świata ten człowiek kupi w tym sklepie, ty zawsze masz procent z obrotu tego, który został wygenerowany. Tak? I ja wiem, że dla większości ludzi jest to ciężkie do pojęcia. Z drugiej strony niektórzy mówią, Marcin, jakby to było takie proste, każdy by to robił. Ale zobacz, taki przykład, nie? Akurat z mojej branży tutaj medycznej. Zobacz, już abstrahuję od tego, może, może nawet powinienem o tym powiedzieć, że teraz przyjmiemy już, myślę, że na dzisiaj, na stan siódmego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego przyjęliśmy do Polski w związku z wojną milion uchodźców. No to myślę, że nikomu nie trzeba mówić, że ten dostęp do, do, do w ogóle prywatnej, chciałem powiedzieć, do w ogóle obsługi med-, usługi medycznej, do, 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 do medycyny, do, do wizyt będzie utrudniony. Tak? I jeszcze przed wojną, tak, było ponad trzy miliony ludzi, słuchajcie, słuchaj, którzy korzystali, którzy się jakby przyznawali, może powiedzieć, do tego, że korzystają z prywatnej opieki medycznej w Polsce. Co to znaczy, że korzystają z prywatnej opieki medycznej? Oczywiście są tacy ludzie, którzy z kaprysu korzystają z prywatnej opieki medycznej, tak, że jakby stać ich posiadanie majątkowe jest takie, zasoby portfela, że bez problemu, bez żadnego jakby uszczerbku, tak, na swojej, na swojej fortunie, tak, mogą po prostu korzystać z prywatnej opieki medycznej i nie, nie muszą gdzieś tam czekać, nie muszą stać w kolejkach i tak dalej, i tak dalej. I to jest okej. Ale też jest wiele takich osób, które korzystają z prywatnej opieki, bo muszą korzystać. Tak, bo nie są w stanie dostać się na N F Z do, do lekarzy i tak dalej, i tak dalej. Co oczywiście widzimy w ostatnim roku czy dwóch, ponad dwieście tysięcy nadmiarowych zgonów. Tak? I to nie jest tak, ja wiem o tym, że mainstream, o, wiewiórka tam sobie biegnie, chyba wiosna powoli. Słuchajcie, i to nie jest tak, że ci wszyscy ludzie umarli z powodu celebryty, tylko po prostu większość, znaczna większość, mamy raporty na ten temat, umarła, odeszła z tego świata przez brak dostępu do, Brak dostępu do lekarza, kolokwialnie mówiąc. Dlaczego? No bo bali się tego wszystkiego, tak? Oprócz tego um, mieli być leczeni na zupełnie coś innego, zostali przyjęci do szpitala, a wyszedł celebryta, to zaczęli, zaczę, zaczęli być leczeni na e, celebrytę, a powodem śmierci było zupełnie co innego. Jakby możemy o tym mówić wiele, tak? Ale to, co trzeba wiedzieć i to, co musimy wiedzieć, to jest to, że teraz będziemy mieli jeszcze większy problem, bo jak chodzi o, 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 o imigrantów, emigrantów, uchodźców, tak, naszych imigrantów, emigrantów stamtąd, to, to będziemy mieli jeszcze większy problem z dostępem do, do usługi lekarskiej. Normalnie. No i teraz o co, dlaczego o tym mówię? No bo jeśli jest na coś popyt, to zawsze podaż się znajdzie, tak? I popyt na, na, na prywatny dostęp, do szyb, na szybki dostęp do lekarza, tak? Na bezproblemowy, bezkolejkowy, może nawet na w ogóle na dostęp do lekarza będzie cały czas popyt, tak? I, i w związku z tym wyobraź sobie sytuację, że na przykład gdzieś w twoim rejonie, w społeczności, w, w mieście, w miasteczku i tak dalej, pięćdziesiąt, sto osób, tysiąc osób nie będzie mogło się dostać do lekarza, tak? I teraz co by było? Co by było? One, one i tak wydadzą te pieniądze, żeby pójść do prywatnego lekarza, no bo każdy będzie chciał e, żyć, to jest pierwsza sprawa, i każdy będzie chciał mieć mm, po prostu tą usługę wykonaną. I teraz i tak za to zapłacą, tak? Czyli dzisiaj z portfeli, jak z najnowszych danych gdzieś tam wynika, z portfeli prywatnych rocznie na obsługę, tak, lekarską płacimy, wydajemy pięćdziesiąt miliardów złotych. pięćdziesiąt miliardów złotych. Dla porównania na suplementy diety Polacy wydają nie więcej niż dziesięć miliardów. No, czyli to jest taki, to jest taki rynek e, prywatnej opieki medycznej, ja nie mówię już o całej. I teraz wyobraź sobie, że z każdej takiej transakcji, tak, z każdej takiej um, wizyty, z każdej takiej opłaconej wizyty, ty masz procent. Tak? No to pytanie jest, czy wtedy czujesz się bezpieczniej, jest ci lepiej, masz jakby bezpieczeństwo finansowe na wyższym poziomie, czy nie? Tak? I dlaczego ja o tym mówię? No bo dzisiaj prywatne gabinety lekarskie, prywatnie, prywatni prowajderzy medyczni, oni właśnie mają procent z każdego, z każdej takiej wizyty lekarskiej. Pytanie jest, dlaczego nie miałbyś ty mieć? Nie?
I to jest ta zmiana myślenia po prostu. I teraz, dlaczego ja o tym mówię? Bo jak to sobie zrobisz, teraz wyobraź sobie, pięćdziesiąt, sto osób, tysiąc osób korzysta, tak? I tak, i tak chodzi, bo tak jak powiedziałem, ponad trzy miliony ludzi korzysta z tego już dzisiaj. I chodzą, wydają pieniądze, problem jest tylko taki, że ty z tego nic nie masz, nie? A dzisiaj możemy zrobić tak, żebyś właśnie z tego miał. I teraz zobacz, te pieniądze, jak uruchomisz przepływ, ja już nie mówię dużo, ale niech to będzie dodatkowe dwa tysiące złotych miesięcznie, tak? Na przykład, nie? To teraz po roku czasu, na przykład, jeśli byś w ogóle to wszystko odkładał, czyli że w ogóle byś tego nie puszczał w obieg, żyłbyś z tego, co dzisiaj żyjesz i tak dalej, puściłbyś to w obieg, tak? To masz, dwa, nie, nie puściłbyś tego w obieg, tylko byś zatrzymał dla siebie, no to byś oszczędzał, załóżmy, to byś schował gdzieś tam skarpetę w domu, <laughs> to byś miał dwadzieścia cztery tysiące w ciągu roku. W ciągu pięciu lat to mamy sto tysięcy złotych. I załóżmy, to jest taki jeden z pomysłów na to, żeby te, tysiąc, żeby te sto tysięcy złotych wrzucić w ten automat, który Ci mówiłem i korzystać z odsetek od kapitału. Wyższy level jakby tego wszystkiego jest taki, że jak już będziesz żył z tych odsetek od kapitału, powiedzmy, one będą Ci przynosić tam trzy i pół, pięć tysięcy, sześć tysięcy na miesiąc, na przykład, tak? To e, pomyśl, bo wtedy trzeba wejść na wyższy poziom, na zasadzie autonomii, uniezależnienia się od e, jakby bieżącego życia, tak? Czyli, że tak jak teraz mamy, w ciągu ostatnich dwóch lat e, nam to bardzo mocno pokazało. Ja oczywiście byłem świadomy pewnych rzeczy, ale ta pandemia nam po prostu pokazała wiele rzeczy. Ktoś dzwoni, ale niech sobie dzwoni, ja tutaj robię live'a. <laughs> I e, pokazała nam pewne rzeczy i myślę, że ty też miałeś takie przemyślenia, tak, w swoim życiu, że mm, chciałbyś po prostu gdzieś żyć niezależnie, czyli mieć swoje, nie wiem, źródło energii, tym bardziej teraz, tak, gdzie mamy zagrożenie, powiedzmy, chociaż w Polsce nie ma takiego zagrożenia, tak, oczywiście w, w, w telewizji nam pompują, że jest, ale no nie ma. E, wiadomo, że zawsze, hipotetycznie zawsze może coś spaść na nas, tak, ale powiedzmy, no abstrahując już od tej sytuacji, którą teraz mamy, generalnie myślę, że te ostatnie dwa lata nam uzmysłowiły, że dobrze jest być niezależnym pod każdym względem, tak, czyli mieć swoje źródło energii, e, swoją, powiedzmy, nawet wodę, tak, swój kawałek ogródka, lasu i tak dalej, cokolwiek, nie? No to mm, Jeśli już je, żyjesz, bo teraz na przykład no nie możesz tak zrobić, że, że wyprowadzisz się na przykład do leśniczówki, powiedzmy, tak? Dlaczego? No bo, nie, bo to wszystko jest związane z pieniędzmi, tak? Czyli że e, jesteś uzależniony prawdopodobnie w większości przypadków od swojego miejsca pracy, od swojego miejsca położenia, w którym jesteś. Nie wiem, no ale podejrzewam, że tak może być, nie? Bo większość tak osób ma, nie? E, I mm, jeśli to zniwelujemy, czyli że wrzucimy to na e, pasywny układ, czyli będziesz, będzie, będą te pieniądze przychodzić niezależnie od czasu i tak dalej, to wtedy możesz po prostu żyć tam, gdzie chcesz i z kim chcesz i, co, i, i sobie robić, co chcesz. I znowu, na to jest rozwiązanie. To też mówiliśmy o tym na e, ostatnim live'ie teraz z, z Markiem Klamutem. Polecam Ci, właśnie to jest poprzedni jak, jakiś post albo jeszcze poprzedni, <laughs> tak, jeszcze wcześniejszy, gdzie mówiliśmy właśnie o tak zwanej autonomii, gdzie tam no właśnie na Mazurach są projektowane, będą projektowane takie samowystarczające ogrody. To, to są oczywiście tak pod taką nazwą ogrody, ale chodzi o to, że będziesz miał powiedzmy działkę trzy tysiące metrów kwadratowych i będzie tam zorganizowane samowystarczalne gospodarstwo, tak, że będziesz miał swoje, swoje jedzenie, picie, energię i tak dalej, i tak dalej. I będziesz po prostu na tym skrawku, no nie taki skrawek, ale na tym obszarze żył. Tylko tak jak mówię, to jest wyższy level. Żeby to zrobić, no musisz mieć też pasywny układ. Oczywiście e, docelowo Marek mówi, że nie trzeba mieć tego, bo możesz wejść tak jak jesteś, tak? Oczywiście, tylko że takie gospodarstwo, żeby w to, też będziesz musiał w to zainwestować pieniądze, nie? Czyli że ja nie wiem, ile na dzisiaj to będzie kosztowało, bo to jest na razie w fazie projektu. Na razie są te ziemie, które można tam nabyć, są tam trzy, e, trzy obszary. Tam dzisiaj, dzisiaj mi Marek napisał, jakie są obszary, już teraz ci nie powiem e, dokładnie, ale są trzy po prostu tam obszary. Będziesz chciał, to ci dam informację gdzieś tam w komentarzu. E, trzy obszary, gdzie będą te ogrody niezależne, takie autonomiczne powstawać. Mm, I, e, no i po prostu można tam już sobie tą działeczkę rezerwować, tak? Czyli jakby konkludując już, bo bym mógł mówić i mówić, tak? Właściwie mam dzisiaj trzy takie rozwiązania dla osób, które już dzisiaj mają pieniądze i mogą zainwestować. Ja tak jak powiedziałem, mam tutaj na myśli te sto tysięcy złotych. Tak, no tak myślę, że, że no realnie mówiąc, nie? To wtedy jesteś po prostu te trzy pięć tysięcy co miesiąc, bardziej bliżej pięć niż trzy mieć miesięcznie, no to już jesteś w jakiś sposób uniezależniony. E, Druga opcja, jeśli masz, mówię, też pieniądze, to możesz wrzucić już od razu sobie wybrać działeczkę. I to też jest też opcja taka, że niekoniecznie musisz wrzucać od razu gotówkę, czyli kupować za gotówkę taką działkę, bo tam jak sobie wejdziesz, powiedzmy założysz sobie darmowe konto, zobaczysz, to wszystko jest w linku oczywiście, albo jak nie, to będzie w linku w komentarzu, bo teraz w opisie nie wrzuciłem, bo Facebook obcina zasięgi, jak wrzucasz link, to już zostało stwierdzone, także w komentarzu gdzieś tam będzie link, to tam możesz sobie wybrać tą po prostu działkę i możesz też to zrobić sobie na raty, to jest też bardzo fajne, bo nie musisz wydawać pieniędzy od razu, tylko możesz na raty sobie co miesiąc dokupować powiedzmy po dziesięć metrów kwadratowych działki. Tak? Oprócz tego jest tam wbudowany program partnerski, czego też dowiesz się właśnie z tego linka, który będzie w komentarzu, gdzie będziesz mógł polecać to innym i też mieć jakby prowizję z, te, z każdej znowu wpłaty. Czyli znowu zobacz, mechanizm inwestycyjny i wplecione w to zarabianie pieniędzy. To są najlepsze układy dzisiaj, tak, że sam korzystasz, masz, nie obciąża cię to co miesiąc za mocno i jeszcze oprócz tego jesteś w stanie na tym zarabiać. To jest rakieta. No ale to jest dla osób bardziej, no, które gdzieś tam mają pieniądze, choć jeśli jesteś specjalistą w, w, w programach partnerskich, to może być to opcja zarobkowa dla ciebie, tak? Ale jeśli nie masz pieniędzy i musisz zbudować ten kapitał, to akurat mam dla ciebie, myślę, że dzisiaj najlepszą opcję, bo po pierwsze abonamentową, czyli znowu wracając do tych osób, które chodzą do lekarza. Czy jest szansa, że one będą co jakiś czas regularnie, systematycznie chodzić do lekarza? Tak. A e, na taką regularność zazwyczaj się wprowadza abonamenty, tak? Czyli że nie wydajesz jednorazowo, jednostkowo za dane spotkanie, daną wizytę, tylko po prostu em, płacisz sobie jakąś kwotę co miesiąc, <clears throat> jak za Netflixa, czy tam za, za telewizję i tak dalej, <clears throat> przepraszam, i masz dostęp po prostu do tych usług, tak? Czyli, a co dla, dla ciebie, tak? Dla ciebie co z tego wynika, to jest to, że po pierwsze, ty też masz swoją prywatną opiekę medyczną, a dwa, jesteś w stanie zarabiać na każdej takiej osobie, która opłaca sobie ten abonament prywatnej opieki medycznej. A jak wiemy, jest to dzisiaj i będzie w najbliższym czasie, przynajmniej na, na najbliższe trzy pięć lat się nic nie zmieni, chociaż w branży medycznej to się nie zmieniało od, od dziesiątek już lat. Cały czas ta branża po prostu rośnie i coraz więcej wydajemy prywatnie na opiekę medyczną. Dlatego dzięki temu jeszcze jesteś w stanie funkcjonować i zarabiać pieniądze. No i pytanie jest dobre czy dobre. I do tych trzech opcji właściwie Będziesz miał linki po prostu poniżej, żeby się dowiedzieć, jak to zrobić. A czwarta opcja <laughs> jest taka, że... Ale to może nie na dzisiaj. Jeśli będziesz chciał wejść na wyższy level i e, utrzymywać się po prostu na wysokim poziomie z, z marketingu wielopoziomowego, z marketingu poleceń, z programów partnerskich, no to zapraszam Cię do Akademii. Proste, ale nie łatwe, z której też możesz skorzystać za złotówkę na pierwsze siedem dni, żeby zobaczyć trzydzieści pięć nagrań, które tam w środku jest i po prostu zobaczyć, czy, czy no, ta wiedza jest Ci potrzebna. Ja wiem, że jest, ale Ty musisz sam to sprawdzić. Tak? Czy, czy ta wiedza jest dla Ciebie po prostu potrzebna i, e, i uczyć się, tak? Czyli nabywać umiejętności do tego, żeby móc funkcjonować w teraz w tym dwudziestym pierwszym wieku, w czasie, może już nawet nie dwudziestym pierwszym wieku, ale zmian globalnych, zmian, szybkich zmian przede wszystkim, raptownych zmian, tak? Żeby się w tym wszystkim odnaleźć. Także do tego wszystkiego będziesz miał linki w komentarzu. Ja Ci, ja Cię pozdrawiam serdecznie z, z, fajne, z fajnego tutaj krajobrazu, okoliczności przyrody i do usłyszenia, do zobaczenia następnym razem. Daj znać w komentarzu, co tam u Ciebie słychać, jakie masz przemyślenia, może też masz jakieś rozwiązania na teraz i jesteśmy w kontakcie. Pozdrawiam, miłego dnia, pa pa.